Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale i na kolejnym odcinku ze Zdrapek Lotto. Na sam początek chciałbym podziękować, bo jest nas coraz więcej. Oby tak dalej, do końca roku no zobaczymy, ile nam się da wbić subów. No jeszcze raz dziękuję. Oby nas ten przyszły rok, na przyszły rok chciałbym zakończyć na 1000 subach. Może się uda, może nie, zobaczymy. Ale to bym był zadowolony. Nawet więcej, to by była już miła niespodzianka. A na dzisiaj przygotowałem dwie zdrapeczki po 5 zł. Już premierka na mojej kanale ostatnio była. No nie było zbytnio się z czego cieszyć, ale może tym razem i to będzie gwiazdka z nieba. I czy ta gwiazdka okaże, spadająca gwiazdka się okaże być tą szczęśliwą. I mam zdrapeczkę 11 numerze i 12. I zobaczymy. Zobaczymy, co nam poleci. Tu nie będę czytał, bo to jest w wszystkich tych zdrapkach podobnie. Już czytałem. I mamy szósteczkę, czwóreczkę, 23 i 18. I zobaczymy. I mamy 30, 19 obok, 32, dwójeczka, dwunastka, ósemeczka, niestety, trzynastka, 24 obok, 22 obok i mamy jedenastkę. No niestety CJM. No niestety przegrana. Wczoraj była przegrana, dzisiaj chyba <laughs> też będzie przegrana. No, oby chociaż 5 zł wpadł ten zwrocik. I mamy 27, 23, 12 i 29. Taki dzisiaj na szybkości odcinek. W piątek oczywiście premiera nowej zdrapki. O, mamy wygraną, mamy gwiazdkę. Mamy wygraną, to się już cieszę. 25, 35, 21, 15, 13 obok, 16, 33 i 22 obok. I pod gwiazdką mamy, tak jest, zwrocik i kontrolne pewnie tu są. Tak, tak. CCC. No chociaż mam zwrocik 5 zł. Nie jest źle. I chciałbym Wam wszystkim podziękować za, jeśli Wam się podobało, łapki w górę dajcie, subiki, oby było nas było coraz więcej. Kanał będzie się rozwijał w przyszłym roku, może coś się zmieni. Może w końcu uda mi się tą kamerkę lepszą zrobić, te takie mini studio. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No i życzę Wam miłego dnia, wysokich wygranych i do następnego razu. Cześć!